Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Owego dnia, gdy zapadł wieczór, Jezus rzekł do swoich uczniów: przeprawmy się na drugą stronę. Zostawili więc tłum, a jego zabrali tak, jak był w łodzi, także inne łodzie płynęły za nim. A nagle zerwał się gwałtowny wicher, fale biły w łódź tak, że łódź już się napełniała wodą. On zaś spał w tyle łodzi na wezgłowiu. Zbudzili go i powiedzieli do niego: Nauczycielu, nic cię to nie obchodzi, że giniemy? On powstawszy, zgromił wicher i rzekł do jeziora: milcz, ucisz się. Wicher się uspokoił i nastała głęboka cisza. Wtedy rzekł do nich: czemu tak bojaźliwi jesteście, jakże brak wam wiary? Oni zlękli się bardzo i mówili między sobą: kim on jest właściwie, że nawet wicher i jezioro są mu posłuszne. Oto słowo Pańskie. Chyba dla większości z nas te cuda Chrystusa związane z siłami przyrody czy zjawiska ponadziemskie towarzyszące Jego obecności są tymi, które szczególnie przyciągają naszą uwagę. Bo uleczyć komuś serce czy ciało to choć też nie lada sztuka, to jednak wielu tego próbowało, oczywiście z różnym skutkiem, ale jakoś tak jesteśmy więcej do tego przyzwyczajeni. Lecz uciszyć burzę na morzu czy jeziorze, to już jest poza zasięgiem każdego z nas. Czy na przykład aniołowie podczas nocy Bożego Narodzenia, lub chodzenie po wodzie albo trzęsienie ziemi z zaćmieniem słońca podczas śmierci na krzyżu, to są chyba te największe rzeczy mówiące o boskości Chrystusa. Bo i przypominają nam niejeden cud Boga Ojca w Starym Testamencie, szczególnie te podczas plag egipskich czy wyprowadzenia z niewoli ludu wybranego. To robi wrażenie. Gwałtowny wicher, słyszymy fale bijące łódź, które prawie się już wlewają do niej i zatapiają ją. No to może przestraszyć nawet doświadczonych żeglarzy czy rybaków. Ale jeszcze więcej strachu i tajemnicy pokazuje obraz Chrystusa słodko śpiącego, gdy mogły to być ostatnie chwile całej załogi.
A już szczytem zadziwienia i doświadczenia nadzwyczajności Jezusa to moment, kiedy On wstaje, gromi słowami wicher, a do jeziora mówi: milcz, ucisz się, i to w jednej chwili się staje. Któż z nas nie widziałby w tym Bożej ręki? I tylko Bożej, bo tego to nawet królowie czy magowie nie są w stanie zrobić. I słusznie, takie cuda dotykają naszych serc. Ale może ku naszemu zdziwieniu dla Chrystusa nie to było centrum Jego uwagi, ale uczniowie i ich zachowanie. Choć pewnie nasze zdanie tu będzie bardziej po stronie uczniów, bo któż z nas by się nie przestraszył i nie rozczarował przynajmniej trochę Chrystusem, który wtedy, gdy najbardziej jest potrzebny, po prostu śpi w najlepsze. A potem jakby nigdy nic wstaje i rozkazuje przyrodzie, a na dodatek dziwi się swoim uczniom i zdaje się w ogóle nie rozumieć, co się wokół niego dzieje i skąd w nich ten strach. I gdy tak, to teraz, kochani, do was mówię, to wydaje mi się, że wszyscy jakoś znamy ten obraz ze swojego doświadczenia. Czujemy przynajmniej trochę to, co wtedy czuli uczniowie, choć dla nas to już nie będzie jezioro z burzą czy łódź, ale wiele innych sytuacji, w których jakoś giniemy, a Chrystus śpi. I wtedy, i właśnie wtedy mamy zacząć uważnie słuchać Boga, a nie patrzeć w oczy naszego strachu czy samotności. Jak Piotr, który idąc po wodzie w stronę Chrystusa tak długo był bezpieczny, jak długo patrzył na Niego, a nie pod własne stopy wzburzonego morza. I lekcja dla nas, że Bóg, gdy już zdecydował się być z nami i pozostać do końca, nie koncentruje się nad swoją siłą dotyczącą władzy nad przyrodą, czy na analizowaniu wszystkich naszych racji. Oczywiście On to wszystko też wie, zna i bierze pod uwagę, ale Jego koncentracja jest na tym, jak bardzo my Mu wierzymy. Tak, jak bardzo my Mu wierzymy i Go znamy, nawet jak wydawać się nam może, że nie zawsze w 100% jest przy nas obecny. Dla Boga nasza ufność Jego słowom jest zawsze pierwsza, nasze wierzenie Mu.
I jak raz nam powiedział, że jest przy nas, kocha i nas nie zostawi, tak tego nic nie zmieni, nawet jakbyśmy napisali całą listę racji i wątpliwości, bo On tak i tak będzie i to blisko. Więc nie bójmy się burz, kochani, ale naszej niewiary. Amen.